Witam Was, moi drodzy. Wyszłam z zawodów, jestem z moim lekiem. Wracamy do domu. Obsługa. Dzisiaj ogólnie zawody z osiem godzin trwały, od dziesiątej do ósmej. Za to jutro będzie zabawnie, bo muszę być na hali szósta czterdzieści pięć, a zawody się chyba kończą jakoś dwudziesta druga, więc nie polecam. Ale tak, dzisiaj się w sumie odbyło bez żadnych jakichś zakłóceń i tak dalej. Jutro będzie gorzej, bo tańczymy dwie formacje. Tańczymy formację jazz, której w sumie większość osób nie umie do końca, bo ostatnio ją skończyliśmy, nie zdążyliśmy jej wyczyścić ani nic. Świetnie wyglądam. Mój podkład jest na naklejce chyba. Nie widzę. I mi odszedł, no. Widać. Mam tylko... No. Jestem już po wejściówce dzisiejszej i jestem wkurzona, ponieważ, uwaga, jak zawsze zrobię jakieś głupie błędy. I w tym tygodniu to były najgłupsze błędy w moim życiu, bo mi wykładowca bardzo często daje te same pytania, więc w sumie wiadomo, czego się spodziewać. Nie przeczytałam polecenia i zamiast zaznaczyć to, co wiedziałam, zaznaczyłam to z zeszłego tygodnia, bo myślałam, że się pojawi, a to nie było to. Akurat te najtrudniejsze udało mi się zdobyć, a dwa najłatwiejsze to dosłownie były takie głupie pomyłki, ale to głupie pomyłki, takie najgłupsze pomyłki. A aktualnie oglądam mecz. O, macie Barcelona i nie wiem, jak się nazywa ten klub, Kobe Vissel chyba z Japonii. Vissel Kobe versus Barcelona. <laughs> Nie wiem, czy ja to dobrze mówię nawet. No tam, gdzie gra Iniesta w każdym razie.
Kessié buscava la passada cap a Pablo Torre.
I un extrem, doncs...
Fixa't com mira, com gira, com té el
W sumie to rozumiem co piąte słowo, ale nieważne, nieważne. Bo i tak zasypiam, więc w sumie <laughs> już bez różnicy. Naprawdę zasypiam już trzeci dzień z rzędu zasypiam. Czy ja mogę się wreszcie wyspać? Błagam. Może jutro się wyśpię. A chyba jest teraz jakieś święto, z tego co mi się wydaje, w czwartek nie mam zajęć, więc w sumie mogę w czwartek się wyspać.
Nice. No ale nie wiem, zastanawiam się, czy chcę iść spać, bo w sumie mam przerwę jeszcze godzinę. Nie chcę spać, jak jest mecz. Chyba pójdę zrobić owsiankę, żeby nie zasnąć. Jeszcze chyba nic nie jadłam. Jadłam dzisiaj śniadanie? Ostatnio mam jakąś fazę na owsianki. Albo pójdę zrobić kawę, albo owsiankę. Ale jak zrobię kawę, to już muszę się przygotować na to, że nie zasnę. Ostatnio jakoś w ogóle nie wiem, co oglądać. Niby mam wykupione te wszystkie streamingowe platformy, ale i tak nie ma co oglądać. Więc oglądam zawsze mecze, a że meczów teraz nie ma za bardzo, no to co mi zostaje? YouTube. Na YouTubie też już nie mam co oglądać. A tak a propos meczów, meczy, meczów, meczy? Pojęcia nie mam. To za dwa tygodnie? Za dziesięć dni dokładnie. Za dziesięć dni, moi drodzy, idziemy na mecz. Jaki mecz? Polska, Niemcy na Stadionie Narodowym. Ja się nie, przy-, nie będę przyznawała, ale ja kibicuję Niemcom. Serduszko z Niemcami. Au! <laughs> Dostałam za to od laptopa. Niemcy, Francja. To są moje dwa zespoły. Potem Hiszpania. Muszę ściąć grzywkę też, bo jest za długa i wygląda zawsze źle. Dzisiaj mamy sobotę. Wczoraj o północy postanowiłam, że zetnę sobie grzywkę. Nie wiem, co się stało w sumie, bo zawsze, dosłownie zawsze ścinam tą grzywkę tak bezpiecznie. Tak, żebym miała zapas, żebym mogła na spokojnie ją ściąć, jakby co to, żeby była za długa, nie za krótka. Ech, ja nie wiem, co się wczoraj stało. Czy to był brak światła, czy to była godzina i zmęczenie. Ale, jak widzicie, ścięłam ją jakoś za krótko. Taki dosłownie kawalątek za krótko, bo powinno być tak dotąd. I przez to, że ścięłam ją już na taką długość, to nie mogłam jej jakby poprawić, bo by jeszcze się troszeczkę skróciła. Więc mam aktualnie strasznie nierówną grzywkę i wyglądam okropnie. <laughs> Nie polecam, nie ścinajcie grzywki o północy bez światła. Mogłam już zaczekać, naprawdę, i dzisiaj to zrobić. Nie wiem ogólnie czemu, ale ja zawsze miałam tyle pomadek i ostatnio wszystkie mi się skończyły. Nie wiem, jak to się stało. Jedna to w ogóle chyba była w moich spodniach, które się uprały i smakuje proszkiem do prania, <laughs> więc też już jej nie używam. Taką miałam jedną ulubioną z Rossmanna i w ogóle jej nie mogę znaleźć w tym Rossmannie. Zawsze nie ma akurat tego jednego smaku, bo inne są takie, jakby to nazwać, jedna, którą kupiłam kiedyś, jest jakaś perlista i taki dziwny, dziwny połysk robi na ustach, strasznie mi się nie podoba. Więc już dzisiaj kupiłam byle jaką, dosłownie Pierwszą lepszą, bo nic nie ma. Są jakieś same Pepsi, Coca-Cola, jakieś dla dzieci, albo jakieś takie niebieskie, a te niebieskie zawsze są takie, smakują toaletą dla mnie. Ocean, coś tam, woda, bla bla bla. W każdym razie kupiłam Carmexa pierwszy raz, bo nigdy jeszcze nie próbowałam. Jedyne to były właśnie Carmexy i jakieś takie wymyślne, więc już stwierdziłam, że wezmę tą, bo ja ostatnio umieram. Niedawno kupiłam jakąś kokosową, a ja nienawidzę kokosa. To też była jedyna i po prostu ona nawet nie jest nawilżająca, więc jakby what is the whole point? Mam głębokie nadzieje w tym. <laughs> Moja ostatnia szansa, dosłownie już niedługo się poddam nad szukaniem tych pomadek. A w ogóle ma S P F piętnaście. Zaraz wypróbujemy. Otworzysz i jest enjoy. Nice. Thank you. Wow. Nagrywam to pod słońce. Jezu, ale mini jest. Taka mini. Wypróbujemy. O, safety seal nawet jest. Boże, to takie strasznie bougie, jak na pomadkę, już bez przesady. I don't appreciate that. Jest tak ciepło teraz i chyba to się trochę rozpuściło. O Jezu, ale tak trochę piecze, jakby to była powiększająca. Czy to dobrze? Ale chyba nawilżyła jakoś. Not my favorite though. W poniedziałek mam sesję z francuskiego i już kończę akurat francuski, więc przynajmniej tyle. No a we wtorek mam sesję z Financial Accounting i Human Capital Management. Chyba obie, tak mi się wydaje, są na tej zasadzie, że jak nie zdamy w pierwszym terminie, to za tydzień będzie chyba odpowiedź ustna dla tych, co im się nie udało zdobyć. No nie wiem. Myślę, że zdam. Może nie zdam jakoś świetnie, bo tak szczerze niby się zaczęłam uczyć. Do Financial Accounting to się uczyłam co tydzień mniej więcej, bo z tego przedmiotu mieliśmy wejściówki, więc co tydzień musiałam się uczyć. A Human Capital Management wydaje mi się, że jest bardzo łatwym przedmiotem. Poza tym pokrywa się też z moimi innymi przedmiotami. Więc myślę, że to umiem, mimo że się nie uczyłam do tego tak totalnie. Ale nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, jaki ten test będzie. Będą chyba jakieś otwarte zadania, z, z tym może być gorzej, ale myślę, że sobie poradzę, może nie na jakąś najlepszą ocenę. I jeszcze w następnym tygodniu będę miała final exam z makroekonomii. Niby się uczyłam na midterm, bo on był w sumie niedawno. Jak sobie przypomnę, to będę umiała, a zresztą do tego mam więcej czasu, pewnie lepiej to zdam. No i potem jeszcze w następnym tygodniu będzie final z International Mar- Marketing, to co miałam przed chwilą midterm. Teraz w tym tygodniu będzie pan wyjaśniał tematy na otwarte zadania, bo już dostaliśmy tematy. Więc jakoś sobie poradzimy chyba, wydaje mi się. Ale myślę, że będzie okej. Najgorsze będą właśnie na te poniedziałek, wtorek następne. Bo nie jestem na nie totalnie przygotowana, ale zobaczymy, może mi jakoś w miarę pójdzie.
Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Wyglądam strasznie. Nie miałam czasu się ogarnąć, nadal jestem w samoopalaczu. Nie wiem, czy będzie widać. Tu widać, o tu. What the heck. Włosy też mam całe w paście. Właśnie chciałam je umyć rano, ale miałam sesję. Zdałam dzisiaj sesję z francuskiego, był ustny dzisiaj. I jestem przeszczęśliwa. Jestem przeszczęśliwa, bo miałam chyba maksa z pisemnego, z tego co pani mówiła. Mamy pięć i pół, więc mam już dwie ocenki. Jeszcze reszta.
Would list it in that list, you know, with supplies and uh, accounts receivable and all those other months of the year. And this is a one-year insurance policy. Seven months of